Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tej chwili akurat wychodzę z plaży, ale jestem przy kanale Resko. Tam jest na górze taki most, jak wam opowiadałem w poprzednim odcinku. Zaraz to wszystko zobaczycie. Słuchajcie, tak prezentuje się widok z tego mostku na kanał Resko. Tak się to wszystko prezentuje. Jak widzimy, jest po tej stronie taki kanał w kierunku tamtej strony. Słuchajcie, minęło już kilka godzin. Obecnie znajdujemy się przy jeziorze Resko. Od niego właśnie odpływa kanał Resko, czyli właśnie taka woda, która płynie. I jesteśmy teraz przy porcie, już wam zaraz pokazuję. Przy porcie Marina Dźwirzyno. Tak on wygląda. Tutaj właśnie się znajduje dalsza część yy, tego portu Marina Dźwirzyno. Jeszcze wam tutaj popokazuję, bo naprawdę ładne widoki z tego miejsca. Oczywiście plaży kanał Resko też wam pokażę. Może pokój yy, jutro też. Ale zobaczcie, tutaj są kaczuszki. Wam powiększyłem. Akurat płyną trzy, więc super sprawa, jeśli chodzi o to. No dobrze, to w takim wypadku możemy wybierać się dalej. Jestem teraz przy kanale Resko. Nie wiem, czy wiecie, ale tam daleko, o tam właśnie, gdzie wam teraz pokazuję, mniej więcej jest ten most ukryty, więc bardzo blisko już jesteśmy tego miejsca, gdzie wam nagrywałem początek tego filmu. Oczywiście na plaży też sobie wam coś tam nagram. Słuchajcie, jestem już pod samą plażą. Tutaj jest dalej ten kanał Resko, koło właśnie plaży. Pokazywałem wam tylko wtedy z drugiej strony, no i za chwilkę zobaczycie plażę i pokazuję wam ją teraz. Zobaczcie, tam daleko wypływa kanał do morza. O właśnie, tam daleko wypływa. Jak możecie zobaczyć, znowu udało się trafić na zachód słońca, więc super. To jest sprawa. Słuchajcie, jestem tutaj już tuż przy morzu. Słońce niestety już zaszło.
Ale i tak są w miarę duże fale. To, to fakt, już wam wczoraj trochę pokazywałem tego wszystkiego. No dobrze. To w takim wypadku mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Oczywiście subskrybujcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Niestety pożegnalnym z Dźwirzynem. Do zobaczenia.